Bonjour mes amis, dzisiaj proponuję wam pankejki, ale uwaga, pankejki nie słodkie, tylko słone i na śniadanie. Oglądajcie dalej. O, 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 o! Pokażę Ci dzisiaj proste pankejki. Ogólnie pankejki to są bardzo słynne w Stanach Zjednoczonych. Najczęściej jest to podawane na śniadanie właśnie z syropem klonowym, ale chciałem Ci pokazać, że każdy przepis można troszeczkę zmodyfikować i na przykład zrobić wersję słoną. Na samego początku przygotujemy ciasto właśnie do pankejki, e, czyli potrzebujemy jedną miskę. Do środka dodaję dwieście pięćdziesiąt gramów mąką przesiewaną. Hop. Teraz dodaję kolejny sypki składnik, czyli proszek do pieczenia. Jedną saszetkę, nawet nie dodam całą, dodam pół, czyli około dwanaście gram to będzie. Dodałem mąkę, dodałem proszek do pieczenia, dodaję teraz kolejny sypki właśnie składnik pod tytułem sól. I teraz mam wszystkie sypkie składniki w miseczce i mogę pomieszać całość. Pamiętaj o tym, że jak robisz ciasto i nie chcesz mieć grudki, to najlepiej jest właśnie pomieszać wszystkie sypkie rzeczy ze sobą i dopiero później dodajemy płyn, nie na odwrót. Dobrze, mieszam całość. Hop. Czas na jajek. Z pomocą właśnie, widzisz, tą miseczkę robię takie wgłębienie tutaj na środek, taką studnię. Potrzebuję teraz dodawać tutaj do środka mojej studni właśnie cztery żółtko, a do tej miski potrzebuję sześć białek, czyli rozdzielam białko od żółtka. Oczywiście, zawsze to mówię, staraj się kupować jajko zerówkę lub jedynkę. Będę musiał ubijać białko, w związku z tym najlepiej jest właśnie mieć jajek w temperaturze pokojowej. Żółtko tutaj do środka i op. Białko na razie tutaj z boku, dwóch żółtek pozostaje tutaj z boku i czas teraz na mleko. Mam około tutaj trzysta mililitrów mleka, e, który nie dodam od razu całość, tylko stopniowo, może wyjdzie mniej i dokładnie Ci powiem za chwilę. Dodaję troszeczkę mleka teraz na sam środek studni. Hop, i mieszam od środka na zewnątrz, żeby pomału właśnie sypkie rzeczy wypadały w środku. Już widzę, że znowu mogę dodawać mleka. Mieszam coraz szybciej. Widzisz, mąka, która jest z boku, wpada na środek. Nie mam po co komentować, co ja robię, po co ja to komentuję. Widzisz, mamy idealne ciasto, żadne grudki. E, pamiętaj o tym, że ciasto do pankejki jest troszeczkę bardziej gęste niż ciasto do naleśników, ale nie zapomnij też, że będę dodawał do środka właśnie sześć białek ubitych na taką pusistą konsystencję i to na, pew- na pewno też zmieni troszeczkę konsystencję ciasta. Kolejny sypki składnik, tym razem będą to przyprawy, które dodają kolor, smak, zapach. Ja będę dodawał kurkumę, który na pewno zmieni troszeczkę koloru na bardziej żółtawą i dodam kolendrę, bo ją uwielbiam. To jest naprawdę dowolne, możesz dodawać co chcesz. Czyli troszeczkę kurkumy, powiedzmy, o, dosłownie widzisz, kilka szczypty. Troszeczkę jeszcze puder kolendrowy, który super się komponuje właśnie z kurkumą. Ok. Potrzebuję dodawać świeży, mielony pieprz, ale gruby, widzisz.
I mieszam całość. Widzę, że dodam jeszcze troszeczkę kurkumy, czyli około dwie szczypty dodam. O, tyle. I znowu mieszam całość. Ok, mamy piękną konsystencję ciasta. Umyję bardzo szybko właśnie teraz ciepaczkę i ubijam białko. Potrzebuję teraz, przypominam, najlepiej ubija się białko, jak są w temperaturze pokojowej. I dodajemy troszeczkę soli, albo możesz dodawać e, opcjonalnie troszeczkę octu. Na początku, jak ubijemy białko, musimy złamać strukturę białka, to znaczy, że jajko muszą delikatnie się pienić, to znaczy, że nie pomieszaj e, za szybko. Ja oczywiście to robię dzisiaj ręcznie, ale jak masz e, mikser, zrób to mikserem. Widzisz, delikatnie łamiemy strukturę, podnosimy. O, i widzisz, to jest bardziej płynne w tej chwili. Będę mógł mieszać wiele, wiele szybciej teraz. Widzisz, mam w tej chwili już wystarczająco ubite, nie ubijaj więcej, bo on, one będą perłować. To znaczy, że po prostu zrobią się takie malutkie grudki. Żeby sprawdzać, czy białko jest dobrze ubite, robisz coś takiego. Wystarczy, masz to, bo zaraz spadnie mi na głowę. Teraz potrzebujemy pomieszać właśnie naszego ciasta razem z białkiem. Pamiętaj o tym, ja to wiele, wiele razy mówiłem, jak robię jakiśkolwiek mus, czy to jest mus czekoladowy. Ogólnie jak mieszamy białko, zawsze mamy białko, które jest bardzo delikatne, bardzo pusiste i mamy masę, która jest ciężką. Jakbym dodawał tą masę ciężką na białko, to pff, spadnie. Czyli białko do ciasta, a nie na odwrót i nie dodaj całość na raz, tylko dodaj na trzy razy. Pierwszą część i nie mieszaj ekspresowo, bo wtedy złamiesz właśnie białko, tylko widzisz, bardzo delikatne. Mieszaj, aż białko nie będzie już widoczne. Ciasto mamy zrobione. Pamiętaj o tym, że takiego ciasta, jak już dodałeś białko, to musisz całego używać. Ale możesz go zrobić dzień wcześniej i w momencie właśnie um, prawie smażenia, to ubijasz białko, dodajesz białko do środka i smażysz. No dobrze, um, bo chciałem Ci pokazać, że słone pankejki mogą być zrobione z tego, co najbardziej lubisz. Ja lubię naprawdę bardzo dobrą szynkę, czyli e, mam tutaj kilka plasterków szynki, które pokroję właśnie w paseczki. Hop, jeszcze raz pokroję to na pół. No w sumie zrobię taką nawet kosteczkę z tego, taką nierówną. Zrobię drugą taką opcję właśnie dzisiaj z kiełbasą. Kolejny składnik będą to pieczarki. Pokroję pieczarki po prostu na mniejsze kawałki i delikatnie je podsmażę. Hop. Na rozgrzaną patelnię z odrobiną tłuszczu, dzisiaj zwykły olej, podsmażam pieczarki. Od razu dodaj troszeczkę soli, szybciej je podsmażasz. I podsmażę je, żeby miały piękny, złoty kolor. W międzyczasie, że podsmażam właśnie pieczarki, to pokroję troszeczkę natki pietruszki. O, oczywiście ona była dobrze umyta wcześniej. Roluję ją i posiekam ją.
Czas, żebyśmy smażyli teraz nasze słone pankejki, czyli rozgrzewam tu w środku patelni, nie za mocno, żeby je nie przypalić. Najważniejsze dla Ciebie w tym przepisie to jest właśnie ciasto do pancake'ów. A później wszystkie te właśnie dodatki to jest naprawdę według Twojego smaku. Ja dodam um, troszeczkę szynki, troszeczkę kiełbasy, dodam ser tartego. Ja dzisiaj używam cheddar, uwielbiam go, ale możesz go zamienić na innego sera. Grzejemy tu w środku patelnię i musimy być dosyć szybki teraz. Bierzemy jedną porządną łyżkę, dodajemy ją na środek, rozpłaszczamy to. Wtedy dodajemy troszeczkę szynki do środka, dodajemy troszeczkę ser do środka, dodajemy znowu nasze podsmażone pieczarki. Hop. Bierzemy i dodajemy teraz troszeczkę natki pietruszki i znowu ciasto na to, żeby przykrywać całość. I wtedy będziemy mieć właśnie takie pankejki faszerowane. Mmm, coś pysznego. Dobrze, o, dodajemy troszeczkę tłuszczu. Tu jest na patelni. Nie muszą być idealne, okrągłe. Podsmażaj je powiedzmy jakąś minutę i odwracaj. Ach, zobacz, pięknie to wygląda. O, i robimy następne. I voilà. To jest naprawdę konkretna według mnie porcja na śniadanie. Oczywiście mogłem zrobić tak, żeby było idealne, takie okrąglutki. Wtedy bierzesz ring, to znaczy taką formą pustą i dodajesz ją do środka. Ale oczywiście ty w domu nie musisz po prostu się postarać, bo tak i tak, uwierz mi, to jest tak pyszny, że błyskawicznie znikną. Dodajemy tylko troszeczkę natki pietruszki na górze i zobacz, jak to pięknie wygląda. Pokroimy jedną naszego pankeki. Mamy ser, który się rozpuścił, mamy szynkę, mamy natką pietruszkę. Mmm. Jakie to jest dobre, to jest pyszne. Dzięki właśnie białku i troszeczkę proszek do pieczenia, który dodałem, są takie puszyste, idealne. Zrób ten przepis w domu i koniecznie napisz mi na dole w komentarzu, co potrzebujesz ode mnie, co mam przygotować dla Ciebie. Życzę Ci bon appétit, miłego dnia, jak oglądasz to na śniadanie. Smacznego, pa pa! Tęczejemy!